W ostatnim odcinku mówiłam o tym, jak budowa i proporcje naszego ciała wpływają na to, czy jesteśmy dobrzy w przysiadzie, czy jesteśmy lepsi w martwym ciągu. Oczywiście tutaj jest dużo niuansów i bardzo indywidualne podejście, jeśli chodzi o tą budowę do każdego z osobna trzeba indywidualnie podchodzić, ale takie generalne prawdy przekazałam pokrótce, w bardzo okrojony sposób. I teraz pytania, które się pojawiły dotyczące kości. Cóż, jak grubość kośćca wpływa na siłę i czy tak naprawdę w jaki sposób można poprawić grubość kośćca i odżywienie kości, to się z tym wiąże. No tutaj temat dość mi bliski, ponieważ z kośćmi miałam problemy jako już 8-letnie dziecko. I tak naprawdę, czy jesteście grubokościści, czy macie kości cienkie, tak naprawdę tutaj genetyka ma bardzo duże znaczenie. Możecie sobie to bardzo łatwo stwierdzić chociażby po grubości nadgarstka, czy te kości są grubsze, czy są cienkie, tak? Czy grubość kośćca determinuje również siłę? No jeżeli macie gruby kościec, to też będzie predysponowało Was genetycznie do tego, żeby większą ilość mięśni na tym kośćcu zaczepić i żeby większą ilość mięśni posiadać, więc to no, tutaj jest ścisłe powiązanie i bardzo, bardzo fajnie to ze sobą połączyć. Jeżeli, tak jak mówiłam, na nadgarstku można to sobie zobaczyć tak najłatwiej, albo na przykład na grubości kości, chociaż tutaj jakby nasady kości długich może nie tyle nam mówią w 100% o mineralizacji kośćca, ponieważ tutaj tak już bardzo profesjonalnie trzeba by było sobie wykonać badanie pomiaru gęstości kośćca. Ja miałam takie badanie robione i to już w dzieciństwie, więc to też polecam. Jest coś takiego jak coś się nazywa densytometria, albo można sobie zrobić badanie kośćca, skanując własne ciało. To też na pewno wiele przychodni w Polsce to robi. Podejrzewam, że prywatnie, ponieważ na densytometrię dostać się na fundusz to chyba teraz byłby bardzo duży problem, żeby to w ogóle załatwić i żeby to uzyskać. Więc Takie są metody oceny. Organoleptycznie to sobie sami możecie sprawdzić i porównać sobie z kimś znajomym, kto ma szerszy nadgarstek, kto ma szerszą kostkę na przykład, nie? Więc w jaki sposób sobie kości można odżywić i w jaki sposób wpłynąć na to, że mineralizacja kośćca będzie większa? No, jest tylko jeden bardzo łatwy sposób, żeby to zrobić, mianowicie ćwiczyć fizycznie. I należy zaopatrzyć Wasze ciało w większą ilość mięśni, ponieważ pracująca tkanka mięśniowa w bardzo efektywny sposób będzie kości odżywiała. Mogę Wam podać tutaj bardzo łatwy przykład, bardzo bliski mi przykład, po raz kolejny. Miałam nowotwór kości strzałkowej podudzia lewego, wycięli mi część kości, otworzyli mi jamę szpikową, wydłubali co tam trzeba, ścięli ten nowotwór i miałam, że tak powiem, dziurę w nodze, dziurę w kości, tak? I bodajże po 3 miesiącach, czy po 4 miesiącach, nie, po 3 miesiącach zaczęłam ćwiczyć, i ogólnie to chodziłam o kulach bardzo dużo, bo oczywiście wiadomo, że byłam na zwolnieniu lekarskim i nie chodziłam do pracy, więc jedyną moją rozrywką było spacerowanie po osiedlu, więc plecaczek na plecy, kule pod pachy i chodziłam sobie tyle, ile mogłam, bo też to było, operację miałam wiosną, nie wiosną, latem, więc pogoda też była odpowiednia. Bardzo wcześnie zaczęłam ćwiczyć i później jak pojawiłam się w szpitalu na wizycie kontrolnej, no bo nowotwór, jak dobrze wiecie, jak wytną nowotwór, to trzeba później pojawiać się w przychodni na wizytach kontrolnych. Oni to sprawdzają, robią skany i robią badania kontrolne i bardzo ku zdziwieniu lekarzy bardzo szybko ta jama szpikowa się wypełniła i bardzo szybko nastąpiła kompletna mineralizacja tego odcinku kości, który został chirurgicznie usunięty, więc to takie pozytywne wnioski z treningu fizycznego i z tego, że po prostu się ruszałam. Czyli tak jak Wam powiedziałam, jeszcze raz powtarzam, żeby zwiększyć mineralizację kośćca, najważniejszy jest wysiłek fizyczny. Trzeba się oczywiście ruszać, trzeba trenować, ponieważ mięśnie odżywiają Wasz kościec, tak? I to jest główny czynnik, który powoduje, że te kości będą silniejsze. No, tak jak Wam powiedziałam, też po wszelkiego rodzaju złamaniach, jak na przykład chodzicie do rehabilitanta, do fizjoterapeuty i on należąco Wam każe robić jakieś ćwiczenia po złamaniu nogi. Jak już nie jesteście o kulach, jak już nie macie gipsu, jak już wszystko jest tak naprawdę dobrze, To po co to on to robi? On to robi po to, żeby, nie wiem, w leżeniu Wam ruszać nogą, tak, albo podwieszać jakoś nogę, nie wiem, co to są w ogóle za herezje i za pomysły. Natomiast, żeby efektywnie coś zrobić, to trzeba na nogi stanąć i trzeba użyć mięśni, żeby tudzież właśnie te pracujące mięśnie spowodowały dobre krążenie i odżywienie kości. No tutaj ja jestem chyba jednym z najlepszych albo bardzo dobrym przykładem na to, że mięśnie odżywiają kości i kości współpracują z mięśniami, ponieważ kiedy byłam jeszcze wcześniej dzieckiem i kiedy miałam jałową martwicę kręgu i zanikał mi krąg piersiowy, z tego też powodu, że krąg zanikał, mięsień był nieaktywny i mięsień nie działał, bo krąg zanikał, tak? Czyli to działa też w drugą stronę. W momencie, kiedy właśnie ta kość jest w nieodpowiedni sposób funkcjonuje, to z drugiej strony mięsień nie może pracować, nie? Więc pamiętajcie o tym, że te dwa układy, kostny i układ szkieletowy, one ściśle współpracują ze sobą i na przykład dlaczego osoby starsze często podczas upadków łamią biodra, łamią nadgarstki, kości udowe, coś tam, takie historie, bo to jest bardzo częste. No cóż, dlatego, bo w wieku starszym spada zawartość tkanki mięśniowej, czyli tak zwana sarkopenia następuje, która również jest spowodowana zmianami inwolucyjnymi w przewodzie pokarmowym i problemami z trawieniem i z wchłanianiem różnych substancji. To o tym mogę nagrać zupełnie osobny odcinek, ponieważ pisałam pracę na studiach, broniłam się na studiach w katedrze geriatrii u profesora Kostki, który był wówczas naczelnym konsultantem w dziedzinie geriatrii i no tutaj troszeczkę o starzeniu się wiedzę posiadam, więc starsze osoby nie używają mięśni, aparat szkieletowy, aparat mięśniowy jest niewykształcony, jest wręcz w zaniku, dlatego też bardzo kości są, nie chcę powiedzieć zrzeszotniałe, tak, czy jakieś takie słabe, natomiast chodzi o to, że aparat szkieletowy jest bardzo, bardzo łatwo podlega różnym urazom i bardzo łatwo go zniszczyć, tak, złamać kość, czy doznać jakiegoś złamania, chociażby ze skręcenia, czy zwykłego upadku. No tutaj właśnie upadki były takim z jednym z ogromnych zagrożeń osób starszych. Kolejne to jest wizyta w szpitalu albo trwałe przebywanie w szpitalu, kiedy osoba starsza dzięki, nie dzięki, ale poprzez jakąś infekcję czy jakąś chorobę pojawia się w szpitalu, kładą ją do łóżka, nie ma nic gorszego niż położyć starszą osobę do łóżka. Wówczas pierwsza rzecz, która się dzieje, to jest osłabienie mięśni oddechowych, osłabienie przepony, osłabienie mięśni międzyżebrowych, ponieważ one nie pracują prawidłowo w pozycji leżącej, co w konsekwencji dalej prowadzi do bardzo częstych i bardzo poważnych stanów zapalnych górnych dróg oddechowych, No i tutaj już cała kaskada, która prowadzi niestety do upośledzenia zdolności, można nawet powiedzieć życiowych takiej osoby, ale to jest temat na osobny odcinek. Jak jesteście zainteresowani na temat sarkopenii i starzenia i takich rzeczy, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja chciałam się dzisiaj z Wami podzielić tylko moim doświadczeniem, które potwierdza konieczność i zasadność trenowania podczas czy po urazie kostnym, jaki mieliście w swoim życiu, czy jeżeli coś tam się wydarzyło u Was, jeżeli jakiś uraz kostny był, złamanie, od razu po zdjęciu gipsu, a nawet już wcześniej możecie sobie ćwiczyć w różnych innych płaszczyznach swojego ciała, ponieważ hormony się i tak wydzielają, neuroprzekaźniki się i tak wydzielają, tak? Oczywiście przysiad jest tutaj najważniejszą rzeczą, ale na przykład jeżeli złamiecie rękę, to możecie robić przysiady, jeżeli zwichniecie sobie nadgarstek, to możecie robić wszystkie inne ćwiczenia nie angażujące nadgarstka, tak? Więc tutaj jest bardzo dużo zamienników i fajnych zamienników, które można zastosować w odpowiednim planie treningowym, żeby nie być wykluczonym z aktywności fizycznej podczas chwilowej niedyspozycji jakiegoś tam obszaru w Waszym ciele. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam do dawania lajków, subskrypcji i piszcie w komentarzach oczywiście, co Was interesuje i jakie macie własne przemyślenia na ten temat. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia do następnego odcinka.